Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Przedstawiam Państwu najczęstsze awarie i awarie, które występują w Hyundaiu Santa Fe. Pewny znak samochodu opracowanego pod koniec lat dziewięćdziesiątych w żadnym poziomie wyposażenia nie ma Escape, a w niektórych miejscach nawet A B S. Tylna oś może być wyposażona w tarcze lub bębny, w zależności od silnika i obecności A B S. Proste mechanizmy hamulcowe Mandou z przebiegiem przekraczającym dwieście tysięcy były już zazwyczaj raz naprawiane wraz z wymianą pylników i sworzni oraz całego osprzętu. Jeśli nie, będziesz musiał to zrobić po zakupie. Ewentualnie przy wymianie przewodów hamulcowych przednich kół. Ale przewody hamulcowe trzymają się dobrze, uszczelka jest dobra, nawet z tyłu rzadko rdzewieją. Bębnów na tylnej osi nie trzeba się bać, ich żywotność jest jeszcze lepsza niż hamulców tarczowych, zwłaszcza podczas jazdy po błocie. Jednocześnie hamulce samochodowe są z nimi prawie tak samo złe, jak w przypadku hamulców tarczowych. Zawieszenie auta jest również proste i tanie, ale na tym kończą się jego zalety, prowadzenie jest bardzo przeciętne, podobnie jak żywotność. Przednie wsporniki amortyzatorów są słabe, jeśli będą zbyt mocno zużyte, mogą dojść do uszkodzenia misek. Sprężyny są też niespodziewanie słabe i nie wytrzymują przeciążeń, ich drążki po prostu się łamią. Przednie wahacze są mocne, a przeguby kulowe są wymienne. Słabe elementy gumowe wymagały wymiany nawet przy przebiegu do sześćdziesięciu tysięcy, przede wszystkim nie wytrzymały wsporniki i ciche bloki przedniego wahacza, a także duży cichy blok wahacza wleczonego tylnego zawieszenia. Ale teraz wszystkie te części prawdopodobnie nie są oryginalne, a wszystko zależy od producenta i stylu eksploatacji samochodu. Materiały eksploatacyjne są niedrogie, ale można spotkać samochody w bardzo zaniedbanym stanie, w których trzeba wymienić dosłownie wszystko, łącznie z cichymi blokami ram pomocniczych. Układ kierowniczy z konwencjonalną zębatką i wspomaganiem kierownicy. Ta kombinacja jest zwykle dość niezawodna, ale w tym przypadku osprzęt wzmacniacza zawodzi. Rurki nieszczelne, zwłaszcza dolna rurka wysokiego ciśnienia. Żywotność pompy jest krótka, zwłaszcza jeśli olej w układzie wspomagania kierownicy nie jest regularnie wymieniany, a jeśli robi się przewiewny, szybko ulega awarii. Zębatka nie jest zadowolona ze ścierania miejsca montażu centralnego uszczelnienia olejowego i ogólnie z kiepskiej konstrukcji. Z wiekiem zaczyna pukać z powodu zużycia bocznych tulei, a czasem kołusji z powodu zużycia i luzu szpula. Kiedy samochody przejeżdżają ponad dwieście mil, szanse na naprawę stojaków są dość duże, a używanych stojaków do wymiany jest coraz mniej, więc najprawdopodobniej będziesz musiał je naprawić. Przechodząc do skrzyni biegów, warto zaznaczyć, że tradycyjnym problemem we wszystkich samochodach marki Hyundai z lat dwutysięcznych są połączenia wielowypustowe. Samochody z napędem na przednie koła też mają ich dość, bo wielowypusty napędowe mogą ulec uszkodzeniu z każdej strony. Na przykład wypusty przegubu homokinetycznego w piaście również ulegają korozji i zużyciu.
Uszkodzeniu ulega przeważnie część wewnętrzna, czasami jednak zewnętrzne ogniwa połączeń wielowypustowych ulegają zerwaniu i odcięciu. W samochodach z napędem na wszystkie koła ilość punktów problemowych zauważalnie wzrasta, jednak ponieważ napęd jest stałym napędem na wszystkie koła, przednie przeguby homokinetyczne w samochodach z silnikiem dwa i siedem dziesiątych są obciążone jeszcze mniej niż w samochodach z silnikiem dwa i cztery dziesiąte i przednim napędem. Napęd na koła i powodują mniej problemów. Jednak cały moment obrotowy przekładni szybko znajduje słabe ogniwo, wał drążony skrzyni rozdzielczej. Wypusty po stronie skrzyni biegów są stopniowo lizane i obracane. Powodem jak zwykle jest korozja i naprężenia. Ale samochód budżetowy wymaga budżetowych rozwiązań, dlatego stosuje się wycinanie rowka pod pierścień mocujący po drugiej stronie, spawanie z frezowaniem i inne tradycyjne metody. Niestety wymontowanie skrzynki rozdzielczej nie należy do najłatwiejszych operacji, dlatego nie można bezpośrednio sprawdzić wału, ale pewne wnioski można wyciągnąć z luzów i plam rdzy na styku skrzyni biegów i skrzynki rozdzielczej. Sama skrzynia rozdzielcza Steyr-Puch jest dość mocna, mechanizm różnicowy niezawodny, łożyska szczerze wytrzymują dwieście tysięcy lub więcej, chyba że oczywiście wycieka olej. Przekładnia kątowa i sprzęgło w maszynach z silnikiem trzy i pięć dziesiątych są już produkowane na jednostkach Mitsubishi i BorgWarner. Ta wersja przekładni nie ma problemów z wielowypustami, ponieważ jest znacznie wzmocniona, ale właściwości jezdne i zdolność do jazdy w terenie uległy pogorszeniu. A żywotność sprzęgieł elektromagnetycznych B W pierwszej generacji pozostawia wiele do życzenia, oprócz zużycia występują problemy z szczelnością uszczelek i przedostawaniem się wilgoci do wnętrza sprzęgła, uszkodzenie elektromagnesu i sprzęgieł. Ręczne skrzynie biegów Santa Fe są niezawodne, z tym wyjątkiem, że przy przebiegu ponad dwustu mogą wystąpić problemy z synchronizatorami i zwiększony hałas. Ale zwykle wszystko rozwiązuje się poprzez wymianę sprzęgieł, regulację mechanizmu przełączającego lub jego naprawę, a w najgorszym przypadku wymianę łożysk. Poważne uszkodzenia zdarzają się rzadko, a same pudełka są niedrogie. W ostateczności Mitsubishi ma kilka kompatybilnych jednostek z umową. Koła zamachowe dwumasowe nie cieszą się najlepszą opinią, mają krótką żywotność zarówno samego koła zamachowego, jak i okładziny sprzęgła. Ale były instalowane przez bardzo ograniczony czas, aż do dwa tysiące trzeciego roku, w samochodach z silnikami dwa i cztery dziesiąte i dwa i siedem dziesiątych, w praktyce prawie wszędzie zastąpiono je zwykłymi jednomasowymi. Żywotność sprzęgła jednomasowego koła zamachowego zwykle nie jest rekordowa, od stu do półtora tysiąca. Co więcej, nieoryginalne zestawy często mają dłuższą żywotność niż oryginalne. Automatyczne skrzynie biegów są jeszcze bardziej niezawodne niż ręczne skrzynie biegów. Skrzynie biegów F cztery A czterdzieści dwa z napędem na przednie koła różnią się od skrzyń biegów F cztery A czterdzieści dwa z napędem na wszystkie koła minimalnie nadwoziem i mechanizmem różnicowym.
Ponieważ maksymalne obciążenie skrzyń biegów z napędem na przednie koła jest mniejsze, wytrzymują one nieco dłużej, tak długo, że przeżywają zarówno nadwozie, jak i silnik. Dopiero najwcześniejsze egzemplarze koreańskiego zespołu wyprodukowane przed dwa tysiące trzecim rokiem mogą powodować szereg problemów, gdzie dochodzi do zwiększonego zużycia przekładni planetarnej overdrive i zniszczenia jej łożyska igiełkowego. Później problem został rozwiązany i objawia się dopiero przy bardzo dużych obciążeniach i przy bardzo dużym przebiegu, znacznie przekraczającym dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ale w samochodach z silnikiem dwa i siedem dziesiątych, dużymi kołami i gorącym facetem za kierownicą to się zdarza. Jeśli widzisz taką kombinację, posłuchaj pracy automatycznej skrzyni biegów na podnośniku, musisz lekko nacisnąć hamulec i zwiększyć obroty silnika do tysiąc pięćset do dwa tysiące. Takie obciążenie zwykle wystarcza, aby usłyszeć problem z przekładnie planetarne. Po drodze możemy zauważyć prawdopodobieństwo uszkodzenia czujników prędkości i elektromagnesów, zwłaszcza jeśli olej nie był wymieniany przez długi czas i był intensywnie używany. Samochody z silnikiem trzy i pięć dziesiątych, które są u nas niezwykle rzadkie, wyposażone są w pokrewną automatyczną skrzynię biegów serii F pięć A pięćdziesiąt jeden. Niestety przy takim silniku ta skrzynia biegów nie może się już pochwalić doskonałą niezawodnością. Palą się taśmy hamulcowe, przednia przekładnia planetarna, bęben sprzęgła bezpośredniego ulegają awarii, a mechanizm różnicowy często słabnie, nie wytrzymując obciążenia. Pozostają również drobne awarie czujników i elektrozaworów. Większość rosyjskich Santa Fe S jest wyposażona w dwa, siedem litrowe silniki V sześć z serii G sześć B. Istnieją również opcje montowane w Korei z dwa, cztery litrowymi silnikami serii G cztery J S z domu Mitsubishi cztery G sześćdziesiąt cztery. Istnieją również silniki wysokoprężne dwa kropka zero C R D serii Hyundai D, zostały one opracowane przez Włochów z V M Motori i są podobne do silników serii R A czterysta dwadzieścia S O K. Ponieważ produkcję rozpoczęto wspólnie z G M Korea, można je spotkać także w koreańskim Chevrolecie i Oplu Antarze. Bardzo rzadko można spotkać samochody z V sześć trzeciego maja, są to stare silniki serii G sześć A U, należące do rodziny Sigma, są niemal całkowicie podobne do japońskiego Mitsubishi. Słabym punktem wszystkich silników są niezbyt wysokiej jakości czujniki, zwłaszcza sondy lambda i słabe okablowanie pod maską z czujnikami. Jednocześnie układ sterowania silnikiem jest prosty i bezpośredni, nie śledzi awarii i łatwo zabije silnik, jeśli zawiedzie jakiś czujnik i wyciągnie fałszywe wnioski. Nieszczelne zbiorniki paliwa, w których gromadzi się brud i rdza, oraz pompy paliwa, które przedwcześnie ulegają awariom, również powodują problemy. Delikatne elementy układu chłodzenia nie tolerują zwiększonego ciśnienia w konstrukcji i odczynników na drogach, pęcznieją, przeciekają i tracą plastry miodu. Ogólnie rzecz biorąc, o samochód trzeba będzie poważnie dbać i chociaż cena części zamiennych jest niska, trzeba będzie je często kupować, najlepiej nowe.
Najpopularniejszy silnik drugiego lipca jest jednym z najbardziej niezawodnych Hyundai. Jest to silnik G sześć B, należący do rodziny Delta dwa, opracowany niezależnie przez Koreańczyków i nie będący licencjonowaną wersją silników japońskich. Blok jest aluminiowy, napęd rozrządu odbywa się za pomocą paska, natomiast wały w głowicy cylindrów połączone są ze sobą łańcuchami, co nadaje silnikowi charakterystyczny twardy dźwięk. Najpoważniejszym problemem jest niezbyt udany hydrauliczny napinacz paska. Zimą każdy obcy dźwięk po długim zimnym rozruchu jest powodem do niepokoju i lepiej zapomnieć o zaczynaniu od linki lub popychacza. Zdarza się również, że klapki kolektora dolotowego wpadają i zacinają się pod zaworami. Cóż, zużycie paliwa tych silników wynosi poniżej dwudziestu litrów w trybie miejskim. Ale jednostka jest naprawdę bardzo niezawodna, przy każdym obciążeniu, na dowolnym paliwie może pracować przez dziesięciolecia, łatwo toleruje łagodne przegrzanie i długie okresy między wymianami oleju. Po przekroczeniu trzystu apetyt na ropę zaczyna rosnąć, ale pozostałe zasoby kapitału zwykle wystarczą, aby osiągnąć czterysta, a nawet więcej. I dobra wiadomość dla miłośników H B O T. Można go tu umieścić stosunkowo bezboleśnie, właśnie ze względu na jego wrodzoną odporność na ciepło. Jak już wspomniano, silniki drugiego kwietnia serii Sirius G cztery J S wywodzą się z japońskiego cztery G sześćdziesiąt cztery. Główny problem jest taki sam jak w przypadku przodka. Napęd paska rozrządu jest dobry dla wszystkich, ale na próżno Japończycy zaczęli napędzać wałek wyrównoważający paskiem. Pasek jest cienki i łatwo się psuje, a skrawki wpadają pod pasek rozrządu i witam, remont głowicy. Silniki wysokoprężne D cztery A F Santa Fe są postrzegane inaczej. Recenzje są ostro polarne, od pochwalnych od właścicieli, którzy mieli szczęście, po skrajnie negatywne od tych, którzy zmienili już więcej niż jeden silnik. Grupa tłoków jest tutaj bardzo udana, ale jest wiele problemów z wyposażeniem paliwowym, słabe wtryskiwacze i nieodpowiedni układ uszczelniający. Wszystkie inne problemy można rozwiązać dzięki dobrej obsłudze. Zatem zasób paska rozrządu jest stosunkowo krótki i należy go wymieniać ściśle zgodnie z przepisami. U osób rzadko wymieniających olej może dojść do zapchania siateczki zbierającej olej, co kończy się wyjątkowo niefortunnie dla silnika, najczęściej podnosi wał korbowy, przez co naprawa staje się niemożliwa. Ale przy dobrej konserwacji silnik ma wszelkie szanse na przejechanie tych samych trzystu pięćdziesięciu do czterystu tysięcy, zużywając dziesięć litrów na sto kilometrów bez gazu. Silniki serii trzy i pięć dziesiątych G sześć A są rzadkie i nie udało się znaleźć danych na temat ich żywotności. Ale ponieważ jest to wersja do starego, dobrego Mitsubishi sześć G siedemdziesiąt cztery i jest prawie całkowicie kompatybilna z oryginalnymi komponentami, prawie na pewno jest to udany i zaradny silnik. To już wszystkie informacje na temat problemów Hyundai Santa Fe. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.